Bam! Pierwszy zlot sympatyków Terenwizji, czyli impreza, która naprawdę zaskoczyła nas swoim rozmachem i organizacją. Było ponad 200 załóg i w największym momencie w sobotę było około 600 osób na bazie. Zlot składał się z dwóch dni. Sobota była dniem typowo rajdowym. Uczestnicy startowali w klasach sympatyk, turysta, upalacz i urodziła się w międzyczasie też klasa pick-up. Teren był zróżnicowany, była żwirownia, były przyjazdy techniczne, było trochę piachu, były błota dla tych, co lubią. No i dla większości uczestników był to rajdowy debiut.
Samochód ochrzczony, już przetarty, także wszystko dobrze.
<laughs> No to świetnie. Pierwszy raz w ogóle na takiej imprezie. To jak wrażenia w takim razie, skoro pierwszy raz? Jestem dziewicą w tym zakresie.
Drugi dzień to była typowo rodzinna integracja. Były różne ciekawe zadania dla uczestników, ale o tym powiemy Wam później. Na razie skupimy się na pierwszym dniu, czyli dniu rajdowym.
Pierwsza pieczątkownia bardzo rzeźnia, bym powiedział, ale daje radę.
Idzie lekko, co?
Ciężko jest trochę bez wstecznego, ale dajemy radę.
No próbujemy jeszcze raz.
I ja musiałem powiedzieć, kurna.
Musi być ktoś zarządzający.
Nie zmienia faktu, że tak nie wyjeżdża. Dobra, spokojnie, bo tam nie przykażę.
Dobra, musi pieczątkę teraz jakoś zrobić.
Przejedzie.
Jeszcze, jeszcze.
Przejedzie śmiało.
Przejdzie, przejdzie.
Tylko powoli.
Dobra, trafię chowaj i tego.
Prosto koła już, prosto, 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 prosto.
Będziemy na YouTubie?
Oczywiście.
Gdzie przez kamerę?
Koło odpadło.
Ops.
Kawałeczek do przodu, minimalny.
Powiedz, jak sprawuje ci się Toyota Pawła?
Bardzo dobrze.
Tak? Już nie jest czarną klątwą?
No raczej nie. To, co trzeba wymieniać, to się wymienia. Ale no co można powiedzieć.
Całkiem daje radę, nie?
Psuć się na pewno będzie, ale to, co się ma zeksploatować, to się będzie eksploatowało. Silnik zmieniony na BMK. No i tyle.
Blokady pozapinam. No, blokady nie powoli.
Już możesz odkręcać. Przeszliście spokojnie.
Dzięki. Powolutku. Dobrze, ominie. Prostuj koła i lecisz. On się posunie po tym piachu.
Wyprostuj koła. Tam, tam, tam.
Prosto w tamtą. Tak, dobrze.
Mhm. I w prawo koła, już.
Dobrze, i tam zjedź sobie powoli. Stój!
Jak się bawisz z Skodą w terenie?
Super. Jedynie zderzak mam już z przodu urwany i jak cofamy, to zagarniamy jak łychą, ale ogólnie powiem ci, jestem zaskoczony, jak daje radę.
Nic się nie... To lekko tak. Minimalnie. Nie, za dużo. Tak, dobra, tak jest. Dobrze. Tam się nic nie stanie. Już przeszło. Dobra, jedziesz. Koło lekko w to. Przeszło. Dobrze, przejdzie, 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 przejdzie. Łam się, stój!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Dobra. Nie, stój, stój, stój. Prawie. Trochę na brzuchu siadł, ale już prawie wyleciał.
No to teraz już musimy pociągnąć.
Już?
Ten zderzak to trzeba zdjąć. Po co to w terenówce?
A, jak nowy.
Nie, nie, bo to jest... On się trzyma na dwóch śrubach, żeby nie powrywał innych rzeczy.
Sprytne. Bardzo sprytne.
Land Rover, nie?
Tak wyglądał pierwszy dzień zmagań. Uczestnicy zdecydowanie nie mogą narzekać na nudę. Teren był świetnie przygotowany dla tych mniej i dla tych bardziej doświadczonych. Drugi dzień był już w pełni na bazie rajdu. Na miejscu można było skorzystać z atrakcji rodzinnych, ale także nauczyć się paru offroadowych patentów na przygotowanych przez Terenwizję wyzwaniach.
Chwila, jeszcze sekunda. Po kamieniach, tak? Dawaj, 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 dawaj. Ile jeszcze mam?
Adam, maksymalnie tutaj.
I skręt w lewo.
Jeszcze nie, jeszcze niech ciągnie.
Jeszcze, jeszcze.
Dobra, mocno w lewo.
Czas leci,
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, dobrze. Dobra, stop.
No i dawaj w lewo. Czekaj, czekaj, poprawię.
Nie, już zostaw.
Dobra.
Teraz za późno.
Dawaj.
Dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Ale to mam jechać?
Jeszcze daj. Dawaj, drugie. Na rozstaw właśnie się zgadza? Buta! Buta! Dobra, jest!
I teraz stop. Widzieliście, co się dzieje, jak są kamienie i teraz stoją tutaj ludzie, a ten dał jeszcze pełną, tak? I kamyczek w auto, które stało za nim, szyba zbita, dziękuję. Kogo wina?
Kamienia!
Według kodeksu tego z tyłu.
Szkolimy tych ludzi, uczymy, poradniki robimy. Proszę bardzo, najprostsza próba na naszym zlocie. Żartuję.
To jaka rada?
Jaka rada?
O właśnie.
Drzwi jeszcze pobija. Oj, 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 to ja już idę, bo to będzie, że pech, terenwizji, że to moja wina, zaraz to przez ciebie, oddaj pieniądze wyrzucone w błoto. Od 2 dni tutaj słyszę, wszyscy chcą ode mnie zwrot pieniędzy, bo ich wciągnąłem w błoto. A nie, żartuję.
To nie o to chodzi przypadkiem?
Nie, to bardzo sympatycznie jest, mam nadzieję, że wyjadą. Każdy się uczy, szkoli, poznaje swoje samochody.
Nie. Nie wiem, w życiu high lifta w rękach nie miałem. Miało być na samym tyle.
To masz na samym tyle?
Tak. Teraz trzeba 4x4 i trzeba wyjechać.
No, trochę się już wykosiło, co? Na bok.
Wiesz, zawiązujesz jak... Może jednak użyjemy wyciągarki. Nie, panowie, dziękuję, ale myślę, że wyciągniemy go, bo już powalczyliśmy. Trzeba iść na obiad, co nie?
Dobra, podkopiesz, pada.
Jeszcze dwa szpady. Uważacie, że wyjdzie?
Musi.
O, dobre to było. Ale pomysł racjonalizatorski.
Dziękuję.
O, dziękuję.
Dzięki.
Poza tym można było sprawdzić, jaki mamy wykrzyż oraz przetestować nasze napędy na rolkach.
Bawimy się teraz tutaj w konkurs wykrzyżu. Ja nie biorę w nim udziału, ale na razie go wygrywam. A auto stoi tylko po to, żeby zachęcać innych, żeby tu wjeżdżali. Mierzymy wynik od punktu 0, kto ma większy. Na razie faworytem jest Jeep Z 5.2 V8 na mostach z Patrola.
Jedź na skręcony w prawo, bo inaczej trafisz.
Jak na każdym rajdzie nie zabrakło OS-u na czas, z tym, że ten OS był do pokonania tyłem. No i nieskromnie powiem, jak zobaczycie za chwilę, że mi to poszło naprawdę dobrze. No dobra, z mojej perspektywy wyglądało to trochę bardziej dramatycznie i ekscytująco, ale przynajmniej nie zerwałem żadnej taśmy i nie wyjechałem z pola. Mam pytanie, jak się sprawdza wasz gruz na zlocie Terenwizji?
To nie jest gruz, to jest bardzo poważny samochód. To jest Honda Civic 1.4 jest 90 koni z zawieszeniem od Hondy Accord. To jest rewelacyjna modyfikacja, jeśli chodzi o ten samochód. A poszło nam bardzo dobrze, bo zrobiliśmy 92, tak? 92 pieczątki w klasie turysta, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Gdyby nie jedna awaria, byłoby tego więcej.
Podsumowując, wielkie słowa uznania dla Terenwizji za zorganizowanie tak dużej i atrakcyjnej imprezy. Zlot miał miejsce m.in. z okazji 300 tysięcy subskrypcji, czego serdecznie gratulujemy i życzymy dalszego rozwoju. A co za tym idzie, jeszcze więcej takich eventów i wciągania w offroad. Panowie, robicie to świetnie. A na koniec parę słów od chłopaków na temat samej organizacji tak dużego przedsięwzięcia.
Super impreza, dzięki w ogóle, że się udało zorganizować.
No, stresowaliśmy się strasznie. Już mi...
No nie trzeba było.
Nie, zawsze się trzeba. Ale już nam przeszło.
Tak?
Znaczy stresuję się, bo mój samochód tutaj został zdezelowany, widzę.
Nie, nie, no taki już był przecież, to wszystko ten.
Delikatnie.
Taką wersję tutaj ustaliliśmy,
Dlatego lubię mieć takie auta, których po prostu się nie boję. Zostawiam, bawcie się i co się mu stanie, tak? No tylko Jeep.
Nasz rajd od strony organizacyjnej wyglądał tak, że przekopałem tysiące maili. No żartuję, no ale tam ponad 200 na pewno, żeby przyjąć tych wszystkich zawodników, których widziałem tylko na papierze, bo jakie auta przyjechały, to do dzisiaj w sumie nie wiem, bo nie wychodzę z biura. Siedzę sobie, przyjmuję załogi, rozmawiam z ludźmi, także jakie auta przyjechały, to ja niezbyt wiem.
Dobrze, zobaczcie na naszym filmie.
O, dzięki Ci bardzo. Dobrze, że ktoś kręcił, dzięki Wam zobaczę w ogóle, jak wygląda nasza impreza, bo po jakim terenie jeździli, też nie mam pojęcia. No niestety, takie życie biurowca, no.
Dobra, weź w dół. Na maksa do dołu. Teraz do góry.
O, jest elegancko. Już będzie nasze. Ciągniemy to.
Dobra.
Dobra, poszło. Jej! I cały jest. Nie, trochę go tarło.
Zobaczę może.
Tak, pobrudzić trochę.
To będzie piękna naklejka. Pierwszy zlot.
Nie, na szczęście Adama tutaj nie było i tego nie widział.
Brawo.